Ale że co?
Cześć, dzień dobry, witajcie z samochodu. Ha, dzisiaj odmiana. Ta młoda dama prowadzi. I dzisiaj nie będzie gadała, bo jest spięta. Nie?
Tak.
<laughs> Dojeżdżamy do Warszawy, moi drodzy. Zostało nam godzina. Także dzisiaj lecimy do Agaty na gościnne występy, na rewizytę. Coś dodasz?
Nie.
Jak ci się jedzie automatem?
Dobrze.
Tak?
Szybko.
Szybko, nie? Także spalanie dzisiaj rewelacja, Aga 4,6 zrobiła na razie. Także jedziemy za pół darmo. Także, a ja tutaj, o patrzcie. O, tak dzisiaj się pancio relaksuje. Także chodźcie z nami, lecimy. I wjeżdżamy do Warszawy, moi drodzy. Nie pytam Agi, czy spięta, bo spięta. Pierwszy raz wjeżdża do Warszawy jako kierowca. Wjeżdżamy na Aleje Jerozolimskie. No i zobaczymy. Nawigacja zaczęła świecić na czerwono. Także zobaczymy, gdzie odstoimy i ile odstoimy. Ale chyba nie będzie źle, jak tak patrzę.
2 hours later.
Ciotka łap.
Czekaj.
No, no, prawie.
Ucieka. Mamy. Dawaj łapki, chodź tu. O nie, normalnie jak małe dzieci. Ale fajnie.
Ursynów, prawie że centrum Warszawy, pół godzinki do centrum. Patrzcie, jakie piękne tereny. Zielono, pięknie. Mówię, że ta ziemia jest z budowy metra częściowo.
Częściowo też, tak.
Także tak. No fajnie, fajnie. Trzymamy się mocno. Opa, opa, opa.
One eternity later.
Zgrzałem się trochę z dzieckiem.
Noszenie ciężarów, a nie tam. Ciłeś rowerek po tym nadzie.
Rozgościliśmy się u Agaty. Trochę tam nie kręcimy u niej, no bo wiecie jak to jest. A teraz aktualnie wyrwaliśmy się na czas kąpieli młodej i jedziemy na niewidzialną wystawę. To jest taka wystawa, gdzie zwiedzacie wszystkimi zmysłami poza wzrokiem.
Tak, absolutnej ciemności.
W absolutnej ciemności i Agata polecała, że jest to warte. Więc jedziemy zobaczyć. Bilet 45 zł, więc myślę, że jak na warunki nie tylko nasze, ale i warszawskie dosyć rozsądnie. Także mamy 20 minut jazdy.
Dobrze. 20 minut.
Jedziemy pozwiedzać, a potem wracamy do Agaty i będziemy jutro zwiedzali.
Do Agaty. I do...
Tak naprawdę jutro jest cały clue programu. Jutro będziemy oglądali Warszawę. A dzień dobry. Co za Mercedes.
Dobrze. Gasimy, bo się trzeba skupić.
Oceniasz?
No, jak będziecie mieli okazję, to polecam. Godzina zwiedzania, 45 zł.
100% ciemności, jedynie co, to wasze ręce, nic więcej.
Także naprawdę polecamy, nie będziemy wam zdradzać fabuły, bo nie miałoby to sensu.
Trzeba...
W każdym razie no, duży szacun dla osób niewidzących, także jeżeli macie okazję i będziecie tu gdzieś w Warszawie, naprawdę polecamy, bo dużo rzeczy uświadamia, także jest po prostu.
Day 2.
Co? Bitwa na poduchy, dawaj!
Założę ci
Co mi założysz?
bransoletkę.
Bransoletkę różową. I jednak ten róż przyszedł do mnie. Przyszedł ten róż do mnie. I co? Ładnie wyglądam? Z różem ładnie wyglądam? Żółwik. Pam!
Leżymy?
Że my? I Agata? Tu?
I Agata.
O.
Agata.
Także tak, to jest Agata. Pospali, znaczy odwrotnie, poimprezowali, teraz pospali.
Pospali.
Pospali, pojedli, tak.
Pojedli
Teraz się pogoda trochę polepszyła, bo w nocy była burza. I idziemy na wycieczkę.
i wycieczka.
Jedziemy.
Niektórzy jadą.
Niektórzy jadą, nie pokazujemy małej Nadzi. O, tak to zrobimy. Mała Nadzia jest incognito. Także jakbyście ją gdzieś widzieli zablurowaną, to znaczy, że wiecie, to są ważne
Żeby nie zgubiliśmy.
To są ważne persony.
persony, wiecie, nie można zdradzać. Także jedziemy pozwiedzać Warszawę. Plan jest taki, że kupujemy bilet dobowy.
Na wszystko.
Na wszystko, co jeździ po Warszawie.
Bo co się okazuje? Ile? 15 zł.
Tak.
A, kupcie na Śląsku za 15 zł bilet na wszystko. Mm? Przeszliśmy na drugą linię metra, która jest poniżej. Nie wiedziałem nawet, że tak jest. To jest linia M2, tak? <laughs> I cóż tu mamy, moi drodzy, Bibliotekę Uniwersytecką. Agata mówi, że ładnie jest na dachu. Że tam są jakieś ogródki działkowe.
Czy moje <laughs> ogródki działka, dokładnie. Rodos.
Rodos. Ciotka, co robisz?
<laughs> Dźwigam wózek.
My w tak zwanym międzyczasie idziemy do góry na ogrody. Sorry, zmachałem się. No, no, no. Patrzcie, tam macie Pałac Kultury, a z tamtej strony mamy Stadion Narodowy. Piękne miejsce. A tutaj mamy Bibliotekę i tam dookoła są biureczka do studiowania, do czytania. Piękne, w ogóle ta studnia jest przepiękna. Tam na dole takie kwiaty. Cudo po prostu. Tam macie Centrum Nauki Kopernik, a tam jest Stadion Narodowy, a tam jest Wisła.
Zabytkowej konstrukcji rusztowej magazynu bibliotecznego.
A, ładnie.
Proszę, czyli regały na książki.
Tak? Rusztowa?
Konkretne.
No, czyli... Tak? Aha, okej. Gdzie to jesteśmy teraz?
Na bulwarach wiślanych.
No, fajnie, nie?
Tak, przed nami.
Tam Agata nam zdradziła, że jest wejście do portu. Bo tam kiedyś był port praski.
Tak.
I jest wejście do portu, z którego teraz policja korzysta.
Mhm. Tak, będziemy się za chwilę przedostawać tam tym brązowym mostkiem na drugą stronę.
A tu trochę tak, tą kładką pieszo-rowerową na Pragę. A na razie idziemy tutaj, bo chcę zrobić fajne zdjęcia na most i na stadion, a tam z tyłu słyszycie, Nadzia krzyczy. Tu mamy Centrum Nauki Kopernik, a tam przed chwilą byliśmy na dachach Biblioteki Uniwersyteckiej. Teraz idziemy bulwarami wiślanymi, idziemy tam na tą kładkę, przejdziemy na drugą stronę na Pragę i tam spróbujemy polatać dronem. Taki mostek, idziemy zobaczyć, z czego to zrobione, a to jest brązowa farba. A z daleka wygląda jak blacha. A to zwykły beton. Taki fajny widok, jak to mówi Agata, tam jest widok na Manhattan, tam jest Stare Miasto, a tu mamy Pragę. A tu mamy wejście do portu Praga. Patrzcie, tu jest ciąg dalszy tego tej ścieżki do portu. Zobaczcie, i tutaj macie port. A tu jest pomnik. Warszawiacy nazywają go Halo Taxi. A tak naprawdę jest to pomnik ku upamiętnieniu żołnierzy, którzy zostali po tej stronie Wisły w czasie wojny, kiedy Warszawa, tamta część, była równana z ziemią. Mamy szpital praski. Piękny budynek. A z tej strony mamy katedrę. Imponujący budyneczek. Zupełnie inny, zupełnie inna Warszawa niż tamta strona Wisły.
Za tym parkiem jest zoo warszawskie.
A, tam, o.
Także jesteśmy zaraz przy zoo i kiedyś tutaj były miśki. Te słynne miśki warszawskie.
Te słynne misie.
No.
Dokładnie, to były zaraz tutaj, po drugiej stronie będziemy mogli zobaczyć wybieg.
O.
Pusty już, ale zawsze.
Ale zawsze. A tu mamy katedrę Świętego Floriana. Przepiękna.
Ja pamiętam.
Mieliśmy zajrzeć na bazar Różyckiego, ale jak widzicie, zamknięte. A teraz jesteśmy na ulicy Brzeskiej.
Szalone.
Zobaczcie, jaki ładny mural.
Resztka została tych starych.
Mówicie, że to jest dzielnica cudów?
Tak. Tak.
Tu lepiej nie zagłębiać się w bramach.
Możesz popchnąć.
Nie, nie może.
I pyk, i szybka zmiana lokalizacji z Brzeskiej.
Nie, nie musi.
Przeżyliśmy,
Ta jest kijowska.
ale byliśmy świadkiem, jak gość chciał sprzedać buta przejeżdżającemu samochodowi, bo jechał za szybko.
Folklor.
Taki lokalny folklor. A tu mamy co? Półkilometrowy
Najdłuższy budynek.
Tak, on ma pół kilometra.
najdłuższy budynek.
A jamnik, no właśnie.
Także zaraz go spróbujemy.
Dokładnie, jamnik, tak jak jest jego mural.
No.
Zaraz tam pójdziemy do parku i spróbujemy go oblatać dronem.
<laughs>
I spróbujemy, może tutaj trochę wiatr zelżał. Jezus, jak ja dzisiaj ładnie mówię. Folklor zelżał.
Ach, to słownictwo.
Ach, ta Warszawa!
Jak już Maciek wspomniał, najdłuższy blok w Warszawie, 508 metrów. Nazywa się Jamnik.
Ale na szczęście kupiłem ostatnią kartę i chyba ją wziąłem zapasowo.
Ale...
Została w tym czytniku. Jest, zabrałem.
I co? Nie będzie latane?
Tak. Jest, latane na szczęście kupiłem, jak żeśmy na Cypr lecieli.
Zapas.
To kupiłem kartę zapasową. Tak, zostawiłem w domu w czytniku.
Świetnie.
Zium.
No to teraz jamnik z góry.
O nie, o nie, o nie, o nie.
Nie widać. Uciekł. <laughs>
No. O nie, no. Coś mnie kłóci, coś mnie... Gdzie? Frytkowa? Ale frytkowa z keczupem, czy bez? Tu macie odremontowaną fabrykę wódki Koneser. Teraz jest przerobiona na, a w sumie taką galerię handlową trochę. No, ładne to. I trzymają tak. Do przodu będzie widok. Trzymają tak, no.
No. Teraz ty jesteś kamerzystką. Pięknie.
A teraz drepczemy na Ząbkowską.
Jesteśmy na Ząbkowskiej.
Przepraszam, jesteśmy na Ząbkowskiej, idziemy do baru na Ząbkowskiej, na jakąś zupę, do baru mlecznego. No bo jak to tak kręcić się po Pradze i nie iść do baru mlecznego?
Nie być.
O, kolejka.
Nie. Tak, jest.
No powolutku. Pij.
Makaron z dżemem i ze śmietaną.
Pojedzone.
Dobre?
Dobre.
To ty chłodnik jadłaś.
Tak, ty też.
Chłodnik i makaron z dżemem.
Dżemem.
Takie. Dobre? Tanie.
Za tą cenę?
Jak to było? Jest tanio? Jest tanio. Jest dobrze? Jest tanio.
Jest tanio.
A po jedzonku wróciliśmy do odnowionego konesera, do środka. No, robi wrażenie, wam powiem.
Możemy sobie przejść przez budynek na drugą stronę, a potem jeszcze przejść pomiędzy starymi budynkami rozlewni.
Zdecydowanie robi to robotę.
Sama jesteś
Łaty.
Chcę to.
To w czasie transportu kamienia na kolumny jedna z nich została uszkodzona, w związku z czym okazało się, że jest ich za mało do budowy tamtego kościoła tam w tym Rzymie i te kolumny przyjechały tutaj. I są tam w środku.
Okej. To są te kolumny. I ta. I tamta też. I tam.
Większy.
Coś innego sobie jutro zobaczymy.
Który pociąg Państwo życzą? Prawy, lewy?
Ale obojętnie.
Chyba ten. A, ten podjechał szybciej. Szybki teleport.
Tak, bo nie płynęłam stąd.
Z pociągu. Z tramwaju na pociąg, z pociągu prosto na plażę, proszę. Centrum Warszawy, plaża. Tu ludzie grillują, majóweczka w pełni. I lecimy na tramwaj wodny. Mamy to? Znalazłaś?
No, na wprost.
No wprost.
<laughs>
To nie zgubię się. 16:11. 16:40. O, no to sobie posłuchamy muzyczki.
Nadzieja.
No i co?
No i 40 minut czekania.
I nie będzie wycieczki.
Pan przypłynął.
Ojejku, odpocząłeś sobie na plaży.
No nie, no posiedziałem. 40 minut czekania, pan przypłynął, pan otworzył statek, policzył 10 osób, wziął 10 osób i stwierdził, że będzie za pół godziny.
Także szukamy innego środka.
Także barka w połowie pusta, ale takie mają zasady.
Day 3.
Cześć, selfie z windy. To już tu?
Tak.
Dobra. Lecimy, moi drodzy. Idziemy do auta i jedziemy w stronę domu.
Wracamy do domu. Otwieram.
Patrzcie, jakie fajne blaszki. Jak wiatr wieje, to budynek się mieni.
Mieni. Właśnie jak jechaliśmy, to wydawało nam się, że chmury się odbijają od budynku, ale jakoś tak dziwnie się poruszało.
Ale fajne.
Aha, bajeranckie.
No i dobrze. Jak to podsumujemy tą wycieczkę?
Fajnie.
Ogólnie. Fajnie, nie? Też mi się podobało.
Warszawa innym okiem, okiem mieszkańca kolejnego pokolenia takiej rodowitej warszawianki.
Tak jest. Praga zwiedzona.
Tak.
Pooglądane.
Kebab zjedzony.
Kebab zaliczony. I co?
Także no.
Czas wracać do domu.
Tak, mamy jeszcze 2:35. Na razie wyjeżdżam z Warszawy i może się uda Agę wcisnąć za kierownicę. I wiecie, poleżę sobie, odpocznę, bo ja starszym panem jestem, ja muszę odpocząć. To się wytnie. <laughs> No, także tego.
<laughs>
Lecimy do domu. 2,5 godziny.
Tak.
Jedziemy odebrać psiecko.
A wy tam wiecie. Lajki, komentarze, itp. Itd.
Przesłanie dalej, tak i tam, i ten, i tamten, i wiecie.
No. Trzymajcie się na razie, pa, bo zaraz tu będzie koreczek. To pa, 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 pa. Koreczek.
Pa, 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 pa.